Witam Was w kolejnej recenzji na naszym kanale i dzisiaj będzie to recenzja plecaczka. Jest to plecak Step by Step seria Junior przeznaczona dla przedszkolaków, a dystrybutorem tych plecaków w Polsce jest firma Hama. Plecak jest wykonany z materiału, który łatwo utrzymać w czystości. W jego tylnej części, tej, która styka się z pleckami, jest miękka wkładka, ma regulowane ramionczka. Tutaj od spodu ich również jest miękki materiał, także nic tutaj nasze maluchy nie obciera. Ramionczka mają taką jakby klamrę, ona również jest regulowana. Gdy nasz maluch ma plecak na pleckach, to aby się nie zsuwało mu to z plecków, to tą klamrę się zapina. Pokażę Wam to na zdjęciach, jak to wygląda, bo tu jedną ręką teraz nie mogę tego zrobić. I dzięki niej właśnie plecak nie zsuwa się z ramion przedszkolaka. Tutaj jest jeszcze oczywiście wieszaczek do powieszenia. I jak to teraz tutaj wygląda w środku? Jest jedna duża komora. Jest ona dość pojemna. Z tego, co można przeczytać na stronie Hamy, plecak ma pojemność siedem i pół litra. Tu na przedzie znajduje się mniejsza kieszonka. Nie jest ona znowu jakoś tak specjalnie mała, bo zobaczcie, sięga tutaj do końca wisienek. Zapinana oczywiście na zamek. Ta główna komora również jest zapinana na zamek. W środku plecak ma miejsce na wpisanie nazwiska, adresu, telefonu oraz maila. Także można go podpisać. I tutaj po bokach, jak widzicie, takie siateczkowe, materiałowe dwa miejsca na napoje, na butelki z wodą, sokiem, czy co tam nasz maluch ze sobą nosi. Na przedniej części plecaka jest aplikacja. Nasz model ma aplikację wisienek. Nie jest to ani naprasowanka, ani naklejka. Jest to tutaj wszystko naszyte, wyszyte. Także nie ma ryzyka, że w trakcie prania któregoś z rzędu, czy też w trakcie jakiegoś intensywnego użytkowania ta aplikacja nam tutaj zejdzie. Plecak sam w sobie jest leciutki, waży zaledwie dwieście gram. Jest on zdecydowanie wystarczający jak na potrzeby przedszkolaka. Nie jest on ogromny, dzięki czemu wygodnie jest dziecku go nosić. Zresztą wszystko zobaczycie na zdjęciach, jak Martynka go ma na pleckach. Na to wszystko już zapraszam Was na naszą stronę. W opisie filmu znajdziecie link do naszej strony. Znajdziecie również link do strony dystrybutora tych plecaczków, czyli do firmy Hama.
Tam oferta jest ogromna, jeżeli chodzi o plecaki nie tylko dla przedszkolaków, ale również dla dzieci w wieku szkolnym. Sami zresztą zobaczycie, jak wiele różności się tam znajduje. I to już by było na tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.